Witam Państwa. Na tym filmiku chciałbym Państwu pokazać <clears throat> ekspres do kawy Jura model 9.3 w wersji w kolorze, w kolorystyce Brilliant Silver, czyli srebrny metalik. Są też wersje w karbonie srebrnym pod nazwą J500, są też wersje w chromie, są wersje czarne pod nazwą J85, białe. Różna kolorystyka jest. To jest akurat wersja srebrna. Czym się różni ten model od na przykład modelu 9.2? Model 9.3 posiada wyświetlacz ciekłokrystaliczny, kolorowy, który bardzo fajnie wygląda i fajnie świeci, jest czytelny. Kolory są bardzo fajne, żywe. Ekspres, przedni panel jest wykonany z plastiku, jest on malowany, dosyć trwały. Jest to ekspres klasy średniej, jeżeli chodzi o Jurę. Nad tym ekspresem jest seria S i seria Z, no i Giga i tak dalej. Niższa seria to jest seria F, później seria C i seria ENA. Czyli taki średniej klasy sprzęt. Oczywiście jest to pełny automat, czyli posiada wszystkie funkcje dla automatycznego ekspresu do kawy. Posiada wbudowany młynek do kawy. Tutaj się wsypuje ziarna. No. Zbiornik na kawę około 250 gramów. Ekspres posiada fotokomórkę w środku, czyli pokaże nam wcześniej komunikatem, kiedy kawy brakuje. Nie wyciągnie kawy do końca. Jest to dosyć fajna funkcja, bo nie pozwala wyciągnąć całej kawy. Przez co zachowana jest jakość tych kaw, ciągłości jakość tych kaw. Zbiornik na wodę mamy tutaj. O, może pokażę. Jest on wyciągany. Ma pod spodem uszczelkę, więc nie ma problemu. Możemy sobie go wyciągnąć, nalać gdzieś wody indziej lub nalewać bezpośrednio tutaj. Plusem jest to, że ten zbiornik jest z boku, a nie z tyłu. Przez co jest fajny dostęp do niego. Nie haczymy o górne szafki, na przykład w kuchni, jeżeli mamy takowe. Jego pojemność to jest 2,1 litra. Nie za dużo, nie za mało, ale wystarczy. Ociekacz, pojemnik na fusy, taca pośrednia. Ociekacz niezbyt dużych rozmiarów, ale wystarczająco.
Jak coś źle złożymy, to nie zatrzaśniemy szufladki. Moim zdaniem jest to najładniejszy ekspres wszystkich Jur, jeżeli chodzi o design. Jest ergonomiczny, zgrabny. Jego wymiary to szerokość około 28 cm, wysokość to 34 cm, no i głębokość też około tam 34 cm. Czyli nie jest duży. Co jeszcze? Wykonanie. Wykonanie bardzo dobre, jak to u Jury. Bardzo dobrze spasowane materiały, jakość tworzyw na najwyższym poziomie. Jakość lakieru tutaj na tych powłokach bardzo dobra. Trudno jest ten ekspres uszkodzić. Wyświetlacz jest ciekłokrystaliczny, niedotykowy, co jest akurat plusem, ponieważ się nam zwyczajnie nie zepsuje. Są przyciski po bokach. No i mam jeszcze u góry pokrętło do wyboru kaw. No. Później zrobię zbliżenie, to Państwu pokażę, jak wygląda menu w tym ekspresie. Wylewki są regulowane góra-dół. O, w ten sposób. Tu są kawy czarne, kawy mleczne. Kawy czarne, wylewka góra-dół pionowo. I oprócz tego jeszcze mamy możliwość rozszerzania sobie tych dwóch wyleweczek. Przydaje się, kiedy podstawiamy filiżanki o większej średnicy. Wtedy idealnie nam to trafia w środek tych filiżanek. Wylewka do kaw mlecznych, co najważniejsze, jest regulowana bardzo wysoko. Podstawimy tutaj bardzo wysoką szklankę, 15,5 cm, do latte. Jest to ważne, gdy ktoś lubi kawy mleczne i chce sobie za jednym guzikiem je wykonać. Pokażę Państwu może za chwilkę menu, tylko zrobię zbliżenie. Aha, jeszcze jedna uwaga. Tu ekspres ten ma pod tą pokrywą dyszę do spieniania ręcznego, gdybyśmy sobie chcieli ręcznie spieniać, jak baryści, i łyżeczkę do kawy mielonej. Nigdy się nam nie zgubi, bo jest zawsze pod ręką. Oczywiście regulacja stopnia zmieniania kawy jak w każdym ekspresie. Znaczy, regulujemy wtedy, kiedy młynek mieli. Teraz zrobię zbliżenie Państwu na wyświetlacz. Pokażę, jak wygląda. O. Standardowo są to kawy cappuccino, latte, macchiato, espresso, coffee, gorąca woda oczywiście. Przytrzymując przyciskiem P wchodzimy sobie w menu. No i wędrujemy sobie po nim. Jest to podobnie jak w modelu Z9. Mamy systemy czyszczenia, jak widzimy. Wymiany filtra, czy mycie obwodu kawy, mycie obwodu systemu mleka. Owszem, ekspres sam automatycznie sobie to wszystko wykonuje, ale jak chcemy, możemy sobie ręcznie uaktywnić tą funkcję i to wykonać. Następnie damy następny, tu mamy Expert Mode, czyli regulacja poszczególnych kaw. Możemy sobie tutaj do woli regulować kawę jak chcemy, na przykład espresso, proszę zobaczyć. Tutaj mamy ilość wody, czyli naparu kawowego w mililitrach. Możemy sobie zmieniać jak tam sobie chcemy.
To akurat jest na 50 espresso. Wiadomo, każdy ma inne filiżanki, więc trzeba sobie ustawić pod swoje filiżanki. Potwierdzamy. Temperatura dla espresso akurat wysoka, czyli tak jak powinno być. I tutaj mamy jeszcze, proszę Państwa, moc kawy. Ustawiona jest na bardzo słabą, a powinno być na strong, czyli na mocną. Potwierdzamy. Wychodzimy z menu, z podmenu do menu głównego. Podobnie jest z innymi kawami, takimi jak ristretto, espresso, podwójne kawy, mleko, gorąca woda. Tutaj mamy możliwość regulacji na przykład cappuccino. Jak to regulujemy? Tak samo mamy ilość kawy. No. Na przykład ustawię na 80, potwierdzam. Tutaj mamy moc kawy, ustawiona jest na normal. Zostawię tak, potwierdzam. Później mamy ustawienie temperatury. Możemy sobie regulować, zmniejszę na normal. I proszę Państwa, tutaj niżej mamy też ilość mleka. Coś, czego nie było w kawach czarnych. Przez ile sekund ma lać mleko nam ekspres do filiżanki? Czyli piankę do cappuccino. Możemy regulować dowolnie. Jest akurat na 10 sekund. Sądzę, że jest w porządku. No i dalej tutaj mamy przerwę między nalewaniem mleka a kawą. Jest to przydatne w przypadku latte, kiedy chcemy, żeby nam się kawa ładnie rozdwoiła. W przypadku cappuccino nie ma to znaczenia. Po pierwsze, kawa z mlekiem może być troszeczkę zmieszana, po drugie zawsze wykonujemy cappuccino, no zawsze, no prawie zawsze w filiżankach nieprzezroczystych, więc jakby nie ma to znaczenia. Wychodzimy z menu, wychodzimy z menu. Dalej co mamy? Wymianę filtra, mycie i tak dalej. Co jeszcze chciałem Państwu pokazać? Wyłączenie ekspresu. Fajna funkcja, często do niej wracam. Jeżeli zapomnimy ekspres wyłączyć, a zdarza nam się, to ekspres nie grzeje nam cały dzień termobloka, tylko zwyczajnie się wyłączy po 30 minutach. Możemy ustawić nawet na 15 minut. Przydatna funkcja, bardzo praktyczna. Tu mamy jednostki w mililitrach lub w innych. Ustawienia fabryczne. Wybór języka. Ja akurat ustawiłem na język angielski. Tutaj mamy tapetę, czyli tak jak w komputerze. Tapeta. Tu mamy różne tapety do wyboru, do koloru. O. Możemy sobie ustawiać jaką chcemy.
No, może ustawmy na przykład kawę. To jest jeszcze nie zerwana z drzewa. Tutaj mamy, proszę Państwa, ostrość, jasność. Wszelkie takie funkcje, które nam pomagają w dostrojeniu wyświetlacza. No. Jasność, ostrość i tak dalej. O, to jest typowo jasność chyba w tym miejscu. No. No i kontrast. Możemy sobie tutaj zmieniać go do woli. O, niski, średni, wysoki. Ja ustawiłem jasno, bo jak jest w dzień, ten wyświetlacz gorzej widać, dlatego lepiej ustawić sobie, żeby to jasno świeciło, wtedy zawsze go widać. Nawet jak jest dzień słoneczny, nie ma problemu z odczytaniem tego wyświetlacza. To jest produkt counter, czyli ilość kaw. Ile ekspres wykonał kaw? Ten ekspres wykonał 438 kaw, proszę zobaczyć. Możemy sobie dalej tutaj powędrować i widzimy, ile poszczególnych kaw wykonał. Ristretto jedno, jakie kawy ktoś na tym ekspresie pił. No. Wychodzimy sobie tutaj. Tu są z kolei systemy czyszczenia. Ile razy był ekspres czyszczony? Odkamieniany jeszcze nie był. Czyszczony był 3 razy. Filtr był wymieniony 6 razy. Czyszczenie obwodu mleka 6 razy. No takie informacje dla nas, tak? No i tutaj jest dosyć fajna, takie na pasku pokazana informacja, kiedy nam się będzie czyścił ekspres, czyli kiedy będzie czyszczony moduł zaparzania. Moduł zaparzania będzie czyszczony, no nie wiem, za około gdzieś jakieś 2 tygodnie, ponieważ moduł zaparzania czyścimy raz na 1,5 miesiąca, tak średnio ekspres sobie wybiera to czyszczenie. Wymiana filtra jeszcze długo, no tutaj dalej, no i to właściwie wszystko. Jakie są minusy tego ekspresu? <clears throat> No jak to przystało na Jurę, no niestety cena. Nie są to tanie ekspresy, drogie są, ale no mówię, jak to jest, jak na szwajcarską jakość, montaż i przede wszystkim bezawaryjność, ta cena w jakiś tam sposób się broni, tak powiem. Jeżeli szukamy ekspresu na wiele lat, który nam będzie służył długo i się nie psuł, no to będzie dobry zakup. To będą dobre wydane pieniądze. Zawsze kiedyś możemy sprzedać taki ekspres na rynku wtórnym za dobre pieniążki. Pewnym minusikiem też może być oczywiście wyciąganie ociekacza. Proszę zobaczyć. Jak nie wyciągnę, jak nie dam do góry tej wylewki, no to zahaczę o te dwie wyleweczki. Trzeba o tym pamiętać. Na szczęście ogólnie ekspres rzadko nam woła o wyciąganie tego ociekacza i wrzucanie na fusy, bo to są dosyć duże te zbiorniki. No ale raz na jakiś czas musimy to zrobić.
Z takich praktycznych porad moich jako serwisanta zawsze zalecam użytkownikom, czy to tych ekspresów, czy innej marki, żeby filiżanki stawiali w ten sposób. Nie szuramy tymi filiżankami tak, ponieważ na spodzie zawsze są jakieś porowatości. I ten chrom, który tutaj jest, on się po prostu nam, o, pokażę panu, on się nam porysuje. Dlatego zawsze stawiamy filiżanki od góry na dół, a nie w ten sposób. Pozwoli nam to na zachowanie tego ociekacza przez długi czas jak nowego, że tak powiem. Możemy korzystać z termosa. Mamy też do dyspozycji rurkę długą, czyli bezpośrednio do filiżanki, czy tam do jakiegoś pojemniczka na mleko możemy sobie od razu rurkę wkładać. Nie musimy korzystać z termosa. Możemy, ale nie musimy. Bardzo fajny ekspres. Podoba się płci żeńskiej. I to właściwie tyle na temat tych ekspresów. W innym odcinku pokażę, jak on wykonuje kawę.